Odcinka.
Mieliśmy to robić nie w samochodzie, nie taki był mój zamysł, tylko na dworze, w lesie, w naturze, bo filmik będzie o naturze, ale oczywiście jak to lato dwa tysiące dwudziestego piątego złapał nas deszcz, więc siedzimy w aucie.
W dzisiejszym odcinku chcieliśmy pomówić, jak będzie wyglądał nasz ogród i dlaczego nie robimy ogrodu takiego zwykłego, takiego klasycznego, jak wszyscy, czyli tuje, angielski trawniczek, jak my to w ogóle widzimy i jak to ma w ogóle wyglądać mm, według nas. Więc ja, ja szczerze mówiąc nie będę w tym odcinku jakoś super dużo mówił, bo ja jestem tam tanią siłą roboczą, więc ja pewnie będę tylko chodził z taczką, szpadlem.
Tu kop, tu kop, tamto przenieść, kup mi szklarnię.
Tak. I, i, i będę wybierał gnój <laughs> pewnie i, i podrzucał, więc jakby na to się szykuję, ale tutaj no, mózgiem operacji jest, jest Dianka, więc jakby też, też posłucham, jaki ma w ogóle plan na to.
Czuję się jak na przesłuchaniu.
Tak, będziesz przesłuchiwana, więc przygotuj się na to.
Okej.
E, więc chcieliśmy powiedzieć też, dlaczego ogród w ogóle, tak zacząć od samego początku, dlaczego ogród w ogóle jest dla nas ważny. Dawaj pierwsze.
Dlaczego ogród jest dla nas ważny?
Tak.
Teraz społeczeństwo cierpi na po prostu deficyt y, natury. Odłączyliśmy się zupełnie od swojego środowiska. Myślimy, że jesteśmy ponad tym wszystkim, że nie jesteśmy zwierzętami, pomimo tego, że jesteśmy, że nie potrzebujemy e, roślin, ziemi, e, zwierząt i innych rzeczy i przez to cierpi bardzo nasze zdrowie psychiczne, bo się zamykamy w domach, w blokach, w telefonach i no, mamy depresję, potem się dziwimy, czemu mamy depresję, więc ja chcę stworzyć ogród, który będzie zachęcał do przebywania w nim i który będzie propagował naturalność, po prostu taką, wiecie, naturalność, taką prawdziwą naturalność, a nie taką naturalność, że ja jestem panią ogrodu i ma być tak, jak ja chcę. Ostatnio, przepraszam, odbiegam pewnie trochę, jak zwykle dygresja, ale ostatnio widziałam taką rolkę na Instagramie, gdzie pani była po prostu strasznie wzburzona tym, że na jej trawniku pięknym, wystrzyżonym, zielonym, jak pomalowanym flamastrem, pojawiła się koniczyna i że ona tej koniczyny tam sobie nie życzy i robi w związku z tym opryski.
Biedna koniczyna.
Biedna koniczyna, biedny trawnik, biedne zwierzęta i generalnie biedna woda gruntowa i biedne wszystko po tych opryskach, więc no jakby wiecie, no to jest trochę tak, ja to sobie wyobrażam, jakby role się odwróciły i nagle drzewo by stwierdziło, kurde, nie podoba mi się ten człowiek w tym lesie, yy, zabiję go.
Biedna pani też. <laughs>
<laughs>
Tak, czyli, czyli rozumiem, że takie, że jak my przychodzimy do natury, to generalnie musimy z nią żyć tak, jak e, powinniśmy z nią żyć.
W sensie nie ma tak, że my przychodzimy do natury, generalnie my jesteśmy z naturą jednością i tak zawsze było, że żyliśmy wspólnie, dzieliliśmy tą ziemię.
Czyli nie panuszymy się.
Nie.
Nie panuszymy się, nie ustawiamy własnych zasad, e, tylko współpracujemy z nią.
Nie. Ja najchętniej to bym w ogóle jak najmniej tam psuła, no ale nie da się nie zepsuć działki, chociaż częściowo budując dom.
O.
Więc boli to moje serce niestety, bo ja wiem, że w tych e, po prostu górach gało- gałęzi, które zostały po poprzednich właścicielach, mieszkają jaszczurki i różne inne żyjątka i wiem, że będziemy musieli e, te gałęzie uprzątnąć i jakby no one pewnie uciekną.
Tak, więc zaczynając od żywopłotu. E, tak, zamiast e, tuj, e, dlaczego taki naturalny żywopłot?
No tuje, jak ktoś by się uparł, też są naturalnym żywopłotem, ale tuje są takim drzewem, które jest po pierwsze bardzo trudne, drzewem, krzewem, które jest bardzo trudne w utrzymaniu, wymaga dużo wody, jest idealnym środowiskiem nomen omen dla kleszczy właśnie.
Krzewem.
Ludzie, którzy mają tuje, mają bardzo dużo kleszczy na swoim ogródku. Żaden ogród nie będzie dobrze funkcjonował, jeżeli będzie tylko goły trawnik i jeden rodzaj drzew. To musi być różnorodny ekosystem, w którym będą przeróżne rośliny, w którym będą chwasty, w którym będą zwierzęta, w którym będzie woda. I to wszystko wtedy dopiero może sobie na nowo odżyć i funkcjonować tak, jak powinno.
Mhm.
Jeżeli są tylko d- dwie jakieś składowe tego, no to to nigdy nie będzie e, ekosystem, tak? No jesteśmy w lesie i tu mamy naprawdę wszystko, od pokrzywy przez bluszcz, przez akacje, przez brzozy, maliny, jagody, jakby wszystko, tak?
Maliny.
Ludzie, którzy mają tuje i trawnik, muszą niestety spędzać bardzo dużo czasu na pielęgnacji tego, żeby to wyglądało tak, jak chcą, żeby to wyglądało, czyli goły trawnik bez żadnych, e, ich zdaniem, chwastów, co też jakby sobie możemy kiedyś pogadać o tym, że nie ma czegoś takiego jak chwasty. E, I po prostu potem się dziwią, że o mój Boże, ogród to jest tyle pracy. I dlatego teraz mi mówią ludzie, Boże Diana, ty chcesz mieć duży ogród, ale to jest tyle pracy. No jak chcesz go uprawiać wbrew naturze, no to tak, to jest dużo pracy, bo musisz pryskać, pielić, wyrywać, e, aerować trawnik, nawozić.
Zobaczymy, co ja potem powiem.
No ale to
Zobacz na moje bąble na rękach. Mówiłaś, że to będzie mało pracy.
na początku, żeby stworzyć taki bioróżnorodny ogród, no to będzie dużo pracy, ale on potem sobie będzie żył sam.
No tak.
Już go kocham.
To teraz tak, to zamiast tuj, tam no chcieliśmy po prostu taki żywopłot z głogu, tak, żeby, żeby miał po prostu też więcej jakby tych nasion, którymi się mogą żywić ptaki i, i też jakby, żeby zwierzęta mogły tam jakby przychodzić, a tuje generalnie no takich nie dają owoców, więc jakby to też nie jest jakby takie e, wspierające po prostu dla tak ekosystemu, w którym my żyjemy, w którym jest ta działka.
Na przykład ja bym... Tak. Tak. Nie dają owoców żadnych, no. Tak. Jedyne zwierzę, jakie lubi żyć w tujach, no to są kleszcze. A ja chciałabym bardzo, żeby ptaków było dużo w naszym ogrodzie, bo ptaki też pomagają zachować em, tą em, e, <laughs> równowagę biologiczną pod względem na przykład tego, że zjadają ślimaki, zjadają robaczki właśnie i takie różne pająki, niezbyt takie przyjemne elementy tego ekosystemu.
Tak.
E, więc em, generalnie zaproszenie jak największej ilości ptaków do ogrodu to jest klucz do sukcesu.
Jak ma wyglądać w ogóle ten nasz ogród i jak to planujemy, bo no już wiecie, co będzie naokoło, ale jak będzie w środku, co planujemy w ogóle mieć, jakie rośliny, Bo domek będzie mniej więcej w trzech czwartych tej działki. Front będzie oczywiście od ulicy, ten, ta mniejsza część, tam będzie podjazd i tak dalej. Natomiast za naszym e, domem, tam gdzie będą te nasze okna sypialniane, no to będzie się rozpościerał po prostu kawał, kawał ogrodu. E, I co my tam w ogóle planujemy zrobić tak naprawdę, bo no, słyszałem już dużo koncepcji. A propos jakichś warzyw coś było, a propos właśnie jakichś zagonów, tak, te zagony się już powtórzyły tysiąc razy.
Zagony!
E, więc jak, jak ty to w ogóle widzisz? No ja wiem, że na pewno chciałbym mieć hamak, jakieś miejsce na ognisko, miejsce na er pe gie, bo też spotykam się z znajomymi i, i gramy po prostu w Warhammera.
Przepraszam, musimy otworzyć okno, bo ja zaraz się tu gotuję. Trochę pada.
Dobrze, więc, więc jak ty to wszystko widzisz? Stajesz sobie w naszych oknach sypialnianych i co się przed tobą rozpościera?
Raj. <laughs>
<laughs> Chciałem, żeby to tak wyglądało. Będzie tak wyglądało, zobaczycie.
Będzie to tak wyglądało, naprawdę. Ja mam tak, że jak coś sobie postanowię, to tego dopinam.
Dopnę.
No kurde, nie ma tak, że się nie da.
<laughs>
Mam mojego parobka i heja do przodu.
Tak. Tak, ale ja się uczę cały czas, słuchajcie. Uczę się, uczę się jakby w, akceptować to, co Dianka powie i, i to, że dzisiaj chciała nagrywać w lesie, miała swój pomysł na to i tak dalej. Nie chcę być zaborczy, bo też nie o to chodzi i... i...
Tylko pogoda mi pokrzyżowała plany. Byłoby naprawdę fajnie, ale no
Dobra.
nie moja wina.
Zepsujesz zaraz. Dobra, co będzie w tym ogrodzie?
No to tak, gen- generalnie.
Gadaj, gadaj co wiesz. Dobrze, powiem. <laughs>
Generalnie tak, stoję sobie w sypialni i widzę zieleń. I widzę tak, na pewno będzie miejsce na ognisko też, bo uważam, że ogień, zresztą nie ja uważam, tylko nauka tak uważa, że ogień jest niezmiernie dla nas zdrowy i patrzenie się w ogień wytwarza jakieś tam rzeczy w mózgu i po prostu wpadamy w taki stan spokoju i medytacji.
Mhm.
Zwłaszcza jak patrzymy takim po, w ogień poniżej nas, że tak jakby spuszczamy oczy w ogień.
Wszyscy już wiedzą, <laughs> co się dzieje z ogniem.
<laughs> Jak to? Wytnie się.
Będzie ognisko, po prostu będzie ognisko.
No tak, no ognisko, ale chodzi o to, że no tak, no Mateusz patrzy pod tym względem, a ja patrzę pod względem takim pierwotnym, bo ja generalnie bardzo bym chciała, żeby wszystko było tak, jak było kiedyś.
Będzie kiełbaski można zrobić, o.
I ja uważam, że ludzie byli dużo szczęśliwsi, jak żyli w jaskiniach, mimo tego, że na każdym kroku czaił się tygrys i, i tak dalej, chociaż uważam, że to jest przesadzone.
Nie, nie jest przesadzone.
<laughs>
Faktycznie się czaił.
Więc ognisko musi być.
Okej.
E, musi być woda koniecznie dla zdrowia ekosystemu, do zaproszenia ptaków, żab, e, komarów.
Okej.
Ptaki lubią wodę, która jest ruchomą wodą, więc nie może być martwe oczko wodne, musi coś tam bulgotać po kamyczkach, więc wymyśl, jak to do tego doprowadzić.
Mhm.
<laughs> Musimy jakiś taki skalniaczek, będzie woda, tam sobie ten blu, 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 i tu ptaszek taki prrr.
Okej, dobra. Już mam, widzę to, widzę to oczami wyobraźni.
Szczęśliwy. E, będą zagony z warzywami, będą drzewa owocowe, będą krzaki malin, które już zresztą mamy, leśnych malin, po prostu najcudowniejszych na świecie.
Nie wiem, czy przetrwają tą budowę, no ale spróbujemy.
Przetrwają, ogrodzimy je i przetrwają i pan, panom powiemy też, żeby się trzymali od nich z daleka ze swoimi maszynami. Rodzime dla naszego kraju rośliny, które uprawiały w ogrodach nasze babcie i prababcie i praprababcie w stylu tam ma...
Szczypiorek, pietruszka.
Nie, bardziej chodzi mi o kwiaty, że nie takie kwiaty na zasadzie hortensja, tylko na zasadzie malwa, floks i tamte inne takie. Muszę się dokształcić jeszcze, bo ja nie znam tak dobrze.
Słoneczniki, słoneczniki też fajnie by było mieć.
Słoneczniki też, no takie wiecie, po prostu proste, ja widzę taki babciny ogród trochę, że gdzieś tam jest pokrzywa, że gdzieś tam są jakieś chwasty, że jest ten mlecz na trawie, koniczyny, wszystko co tam się przyniesie z tego lasu, no pewnie będę musiała, jak mi drzewo na środku trawnika nagle dąb zacznie kiełkować, no to pewnie go będę musiała usunąć, no bo
No. Tak. Albo przesadzić.
po prostu, żeby to było takie zielone, żywe, dzikie i pełne zwierząt. To jest dla mnie najważniejsze, żeby do tego ogrodu przychodziły.
Okej. W ogóle w ogóle mieliśmy plan e, zrobienia takich, słuchajcie, w ogrodzeniu e, przejść po prostu dla zwierząt, no nie?
Zapraszamy. Mamy dalej przejść dla zwierzątek.
Żeby nie, jak jeż trafi na taką ściankę betonową, to żeby mógł sobie przejść normalnie przez nasz ogród.
Tak.
E, zrobimy też takie domki dla jeży, żeby też mogły sobie tam jakby być, e, takie mini, więc jakby to też myślę, że fajnie będzie sobie wyglądało.
Tak. I dla owadów te takie domki też, no.
Tak. E, no i oczywiście chcemy e, to wszystko uprawiać metodą no-dig, czyli jakby nie będziemy wchodzić bezpośrednio w ziemię, tylko będziemy po prostu sobie robili podwyższone grządki i, i też jakby do tego planujemy też mieć kompostownik, więc jakby też będziemy tam nasypywać sobie jakby tego.
Podwyższone grządki. No tak, nie wszystko się tak da, czasem trzeba przekopać ziemię, to jakby jeszcze jestem w trakcie ustalania, co się da, co jest realne, co nie jest realne.
Okej.
Ciężko jest metodą no-dig na przykład zasadzić drzewo.
No tak, ale na tyle, ile to możliwe, będziemy po prostu...
Tak, nie, raczej nie naruszać ziemi, bo to jest niezbyt zdrowe dla niej.
Tak, dokładnie. A, no i w, też chcielibyśmy mieć szklarnię.
Tylko szklarnie, wiecie ile kosztują szklarnie?
Różne firmy do współpracy, wiecie, jak my tutaj się rozwijamy, my się rozwijamy.
Tak, ja chętnie przygarnę. My będziemy mieli dużo subskrybentów, serio.
Tak, tak, możecie już nam dać szklarnię.
<laughs> Taką, tylko nie z poliwęglanu, tylko taką naprawdę szklaną szklarnię.
<laughs> Tak, dokładnie.
Nie musi być duża, serio.
Jakimi emocjami cię napawa ten ogród?
No niesamowitym spokojem i taką, czuję taki sens życia, że to jest, ja uważam i zresztą też znów powtarzam, nie tylko ja, że każdy człowiek może zmieniać świat na swoją skalę.
Mhm. Okej.
I ja uważam, że jeżeli zastaliśmy coś w jakimś stanie, to możemy zostawić to w lepszym stanie.
Tak.
I na przykład jak idę gdzieś i jest śmieć, to ten śmieć zabieram. Jak jestem w restauracji, to być...
Tak, to, to prawda. Ja go muszę potem wyrzucić, co prawda, i przewozić w samochodzie, więc... Ale tak, Dianka zbiera, faktycznie zbiera.
Tak, działać tak, jakbym chciała, żeby działali wszyscy ludzie, bo uważam, że świata nie zmienię, w sensie ludzi innych nie zmienię, ale mogę zmienić siebie i mogę zmienić swój kawałek świata i może to kogoś zainspiruje. Was, tych dwustu trzydziestu, których mamy na przykład, może ktoś stwierdzi, o kurde, nie głupia ta dziewucha, może nie będę tak uparcie pryskać ogrodu.
Tak, może spojrzy na ten swój ogród i po, tak popatrzy, że jakoś tutaj jest zarówno.
<laughs> Tak, tym mnie napawa ten ogród, że po prostu Zmieniamy świat jeden ogród po jednym ogrodzie i naprawdę gdyby każdy z nas choć trochę bardziej przyjaźnie wobec natury uprawiał swój ogród, nieważne jak mały czy duży jest, żeby zapewniał wodę dla zwierząt, jak są upały, żeby pozwolił tym zwierzętom przebywać, a nie te biedne krety tymi siatkami i po prostu tymi łopatami tam mordował, to naprawdę planeta nasza byłaby w dużo lepszym stanie. No my jesteśmy jej częścią, to jest nasz dom.
Tak.
I jeżeli też nie jesteśmy połączeni z nim, to ciężko, żeby nam na nim zależało.
Dla mnie na przykład taki ogród to jest takie przeniesienie się trochę w lata takiego dzieciństwa. Ja się też się wychowałem na wsi praktycznie, więc jakby no to będzie trochę taka retrospekcja do jakby czasów, gdzie biegałem boso po, po trawniku i, i zrywałem sobie agrest i czerwo- czarną porzeczkę i czerwoną porzeczkę, e, więc tak, tak,
Tak. Tak. No i też chcemy tak dziecko wychować, żeby ono się wychowywało nie w tablecie, tylko w naturze, no po prostu.
tak. Podzielcie się w ogóle tym, co, co w ogóle o tym myślicie i, i, i jak byście chcieli, żeby wasz wymarzony ogród wyglądał, no nie? W sensie, czy miałby być taki równy trawnik, wiecie, tuje i angielski trawnik i, i może jakiś skalniaczek, czy jednak, żeby to było po prostu dzikość, żeby było jakieś oczko wodne, żeby właśnie były jakieś zagony warzywne, żebyście mogli sobie zerwać po prostu coś, jak wychodzicie sobie z kuchni, jakieś zioła i od razu przynieść świeże, czy dynie, więc jakby chętnie wysłuchamy tego, co, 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 co macie do powiedzenia. Więc piszcie w komentarzach totalnie, co byście chcieli tam, żeby było i czy w ogóle taki, taki pomysł wam się podoba, czy, czy raczej chcecie mieć wszystko jak od linijki.
Trzeba po prostu robić dobrze według własnych wartości i może ktoś się tym zainspiruje, jeżeli nawet to będzie jedna osoba, to dla mnie to będzie duży sukces.
Tak, dokładnie. Więc koniecznie zasubskrybujcie, jeżeli chcecie zobaczyć, jak, ten, jak ta nasza wizja przeistacza się w rzeczywistość i, i jak zmagamy się z, z tym wszystkim na co dzień.
Ale jestem gotowa na przeróżne stworki, no.
Ale jest to poświęcenie, na które jestem gotów.
Tak.
Oglądamy Shreka ostatnią jedynkę z powrotem. <laughs>
Tak. Więc zapraszamy do wspólnej drogi z nami.
Tak.